Witam Was serdecznie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska. Dzisiaj, moi drodzy, mam dla Was nietypowy materiał, ponieważ dzisiaj zajmiemy się memami z naszej społeczności Tytani Polska. Zatem dzisiaj w większości tematykę Titan Questa postawimy na bok, a zajmiemy się hołdem naszej pięknej społeczności. Ponieważ w ostatnim czasie pojawiło się tak wiele memów z transmisji na żywo i z odcinków, że po prostu warto taki materiał dla Was wykonać. Jeśli jednak części memów dzisiejszych nie zrozumiecie, jest to naturalne, ponieważ jednak są to memy naszej społeczności, więc aby je w pełni zrozumieć, musicie być na streamach na kanale, jak i na Discordzie Tytani Polska. Zachęcam serdecznie do dołączenia. Ja dziękuję memiarzom i zachęcam do subskrypcji kanału, ponieważ zbliżamy się do 2,5 tysiąca widzów, a my lecimy.
でもあなた本当にいい男ね。こうしてるだけで胸も下半身もキュンキュンきちゃうわ。
俺のケツになんか当たってるんですが。
当ててんのよ。
I to będzie na tyle w tym materiale z memami. Dajcie znać, który mem według Was był najlepszy, który memiarz wykonał najlepsze memy, a my widzimy się w kolejnych materiałach na kanale Tytani Polska.